Wyglądam dzisiaj jak lump nieokuratny. O, pięknie. Ale to nawet pasuje, bo będzie odcinek o tanim alkoholu na Teneryfie. Będziemy zaraz wybierać tanie wino do recenzji. Jak smakuje, ile kosztuje, jakie są tutaj opcje trunkowe do wyboru. Jest naprawdę bardzo tanio i można znaleźć dużo ciekawych rzeczy. Zaczyna się nieźle. Puszka San Miguel czterdzieści cztery pi, co prawda mała, ale no to już mi się podoba. Paulaner jeden trzydzieści pięć, no to nie wiem, to jest chyba normalnie, ale poszukamy jeszcze jakiegoś większego skandalu zaraz. Yy, nie wiem, co to jest, ale wygląda zbyt groźnie, chyba sobie podaruję. <laughs> No to jest hit. To jest litr wermuta za dwa euro. Proszę bardzo, podróba martini jakaś. Ile volt? piętnaście damage'a. Litr piętnaście damage'a za dwa euro. No nieźle, nieźle. Zobaczymy, co jeszcze, ale to na pewno będzie wysoko w kategorii cena do procentów. Z kategorii mocne alkohole to to na pewno będzie wysoko w rankingu. To jest litr rumu. Litr. Kosztuje pięć osiemdziesiąt dziewięć euro. Skandal. Fani nalewatorów też tutaj znajdą coś dla siebie, ale szczerze mówiąc to taniej niż to da się znaleźć wino i to o ponad pół taniej prawdziwe wino, więc nie wiem, o co z tym chodzi. Chyba to jest ta półka najbardziej popularna i myślę, że na pewno weźmiemy coś z tego. Zobaczcie, osiemdziesiąt coś pi. Jest do wyboru tak, białe, czerwone za osiemdziesiąt trzy pi i jest jeszcze różowe siedemdziesiąt osiem pi za litr wina prawdziwego z winogron. Więc no zobaczymy może to dzisiaj, jak to się sprawdzi, no bo cena skandal. Naprawdę taka cena za wino, no to jest, no jestem w szoku. <laughs> Ale e, co tu jeszcze jest? Tu są jakieś takie ciut lepsze chyba wina, też w kartonach. Tu jest sangria, czyli wino tam z dodatkami tak na słodko, z owoco-, takie owocowe coś. Yy, sangria w puszkach. Też niezła rzecz na wygląd. <laughs> Tutaj są ciut lepsze jakieś wynalazki już w butelkach szklanych, ale tu jest naprawdę minimalizm zastosowany. Korek, zero etykiety, mała tylko naklejka, co to jest, ile ma damage'a. No i jest to wino, no prawdziwe wino, to nie jest jakaś tam owocowa ściema albo jabol. Tu mamy jakieś takie owocowe wynalazki. O, tu jest kolejne duże wino w szkle za jeden siedemdziesiąt pięć.
Kolejna sangria, proszę bardzo. Zawiera siarczany. No to już brzmi znajomo, że tak powiem. No dalej jest jakiś szampan, to są wina musujące też, yy, cena jest po prostu skandaliczna. No dobra, ale mamy co chcieliśmy, czyli tego typu winko sobie zrecenzujemy. No i na koniec wina takie lokalne, lepsze. No kosztują w takich granicach, jak to widać, od pięciu wzwyż, no tak bardziej wzwyż, jakieś takie lepsze powiedzmy wino to pewnie będzie siedem osiem, często więcej. Jest naprawdę ich duży wybór. Z każdej wyspy można znaleźć wiele, wiele odmian, także to jest na pewno y, materiał na wie-, <laughs> wiele więcej filmów. <laughs> Tu jest y, coś, czego nie widziałem jeszcze w innym kraju. Litrowe piwa w szkle. Bardzo, do, bardzo dobrze to się prezentuje. Widać, że tutaj jednak y, inflacja trochę zubożyła budżety domowe y, Teneryfiarzy, bo pamiętam, byliśmy tu rok lub dwa temu. To wydaje mi się, że to kosztowało w okolicach siedemdziesięciu ośmiu centów. To było poniżej funta, tak samo to. No więc no, jest spora różnica. Nie wiem, jak oni sobie dają z tym radę obecnie. Jeśli chodzi o krafty, to rozczarujecie się raczej, bo no nie ma tu dużego wyboru. Nie ma takich piw typu I P A, N E I P A za bardzo i takich marek, co gdzieś można znaleźć w Polsce albo w Anglii. Takich dobrych kraftowych piw pra-, praktycznie nie ma. A jak się znajdzie już pub, gdzie serwują takie tego typu alkohole, to kosztuje to znacznie, znacznie więcej niż tradycyjny lagerek. Nie chcę się bawić teraz.
A z kim ty tutaj siedzisz tak ładnie?
Z Kipciusiem.
I co, to już jest twój kot podwórkowy do wychodzenia na, na wieś, tak?
No. No tak, już się przyzwyczaił w sumie w jeden dzień wychodzić na dwór i się nie gubi. I już łazi z nami normalnie.
I reaguje, jak go wołamy, co nie?
Tak, przychodzi. Łazi sobie za nami cały czas.
No.
Można się z nim bawić, o.
W kwestii odnajdywania się w terenie to ten kot y, jest mądrzejszy w ogóle niż my, co nie?
No chodź. No.
O, jakie ładne ujęcia! Boże, wyglądacie jak w profesjonalnym filmie.
No.
Dobrze, ale proszę teraz opowiedzieć, co ty tam masz za sobą.
To proszę podejść.
<laughs>
Proszę podejść i pokazać. Tu są takie ładne drzewka, proszę bardzo.
No jak to w ciepłym kraju.
Cisza, spokój. E, ładny widok, proszę bardzo. No i tu można sobie przy stoliku y, przetestować y, trunek za siedemdziesiąt osiem centów.
<laughs> No to rozlewaj, jak to się mówi, no i opisujemy ten smakołyk za siedemdziesiąt osiem centów.
<laughs> No. No to przetestujemy, jak to smakuje w ogóle, czy da się to pić, czy nie. Tu mamy elegancki stolik z kamienia przygotowany. O, kolor bardzo prawilny, przezroczysty, różowy, bardzo ładnie się prezentuje. No wiadomo, z takim opakowaniem to do kogoś w gości to by się nie poszło raczej, no bo jest średnio wystawne, ale tak na moje, że tak powiem, potrzeby to jest bardzo dobre i nawet myślę, że tacy ludzie, którzy nas odwiedzają, to też by się nie obrazili, <laughs> że coś takiego jest, prawda?
No prawda, dobrze, że w Hiszpanii jest opcja kupić wino w kartonie za mniej niż jedno euro.
Dokładnie.
Zawsze dobrze jest mieć taką opcję budżetową, prawda?
No. No i czy jest to jakieś słabe wino, czy udawane? Nie, jest to wino normalnie z winogron. W tym wypadku jest to wino różowe. Zapach ma bardzo ładny, winny, świeży zapach. No i smak też ma bardzo, bardzo przyzwoity. Jest to wiadomo wino wytrawne, bo to jest najpopularniejszy rodzaj, a poza tym wina tego typu też się używa do gotowania. Ja na przykład jak robię krewetki, to potrafię zużyć pół takiego kartonu do ugotowania krewetek. No i wiadomo, że szkoda tam wtedy wlewać coś dobrego i tego typu produkt jest naprawdę yy, bardzo dobry. Mamy tutaj jedenaście procent, no więc, yy, że tak powiem, takie lekkie wino. Yy, walory smakowe teraz.
To będzie dobre.
No cóż, no przede wszystkim powiem tak, nie ma dramatu, nie daje to siarą, ani niczym z tych rzeczy. Po prostu jest to wytrawne, takie cytrusowe, trochę w smaku wino, yy, lekkie, dobre właśnie do, do gotowania, do nie wiem, do obiadu. Wiadomo, szału jakiegoś nie ma tu się co spodziewać, ale naprawdę jest przyzwoite. Da radę to, da radę to wypić.
Czyli wcale nie smakuje, jakby było naprawdę z najniższej półki.
Nie. Jest to normalne wino. Podejrzewam, jakbym zestawił komuś to i obok jakieś takie lepsze, droższe wino w butelce, też wytrawne, to nie, nie dałoby rady poznać różnicy.
No, czyli o to w tym wszystkim chodzi właśnie, że jeśli sięgamy po wino w kartonie, no to że jednak jest to opcja yy, nie najgorsza, jest to opcja dozwolona, że tak powiem.
Jeśli nie widać różnicy, to po co przepłacać? <laughs>